Hejka baby, znaczy hejka bestie, chcesz na moją grupkę Rodzina Monet? Nie spadaj, paszteciarzu! Znaczy, chcę oczywiście, bestie.
Gruba underscore jak underscore Shinka twelve.
Co to jest za debil? Usuń go! Cześć moja bestie, jeszcze raz tak powiesz, to wylatuje z grup, paszteciarzu.
Dobra, klauny, robimy face reveal.
Tak! Robimy, a ty masz gówno do gadania, kidosie jeden. Dobra, to ja. Wyglądasz jak moja matka po pracy na budowie. Zamknij mordę, świnio jedna, teraz ja. To ja. A ty wyglądasz jak spocona baba z Turcji.
To ja.
Ty wyglądasz jak obsrana podłoga w Sinsayu. Teraz twoja kolej, gacha kaszojadzie. Ja y, nie mogę, bo mama mnie woła na kolację. Jest piąta rano, kaszojadzie, masz koć ryj! No dobra, to ja. To nie ty widziałam, to jesteś na Pinterestie! Pokaż prawdziwą twarz, bo ja cię wywalę i pójdziesz na śmietnik, downie! No dobra, to ja, jestem śmietnik downy! Co to jest? Wywalam cię!
Gruda underscore.